Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Pokój wam, bracia, witajcie. Bardzo piękne słowo dzisiaj otrzymujemy. Słowo, które przychodzi do mnie z ogromną nadzieją, z otuchą, z pocieszeniem. Wiem, że różnie przeżywamy to wszystko, co się dzieje wokół nas. Niektórych z nas to przeraża, inni są załamani, nie wiedzą, co o tym sądzić. Są też różnego rodzaju akcje i też dostałem wiadomość o jakiejś akcji modlitewnej, którą notabene nie wiem, nie podoba mi się to, że to, co powoduje tą akcję, to jest straszenie jakąś karą Bożą, mówieniem, że los Polski wisi na włosku. To słowo dzisiaj przychodzi i pociesza mnie. Ewangelia. Zacznijmy od Ewangelii. Ona zaczyna się tak. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. To znaczy uciekaj, uciekaj. I to jest na pewno też taka jakaś reakcja, która się rodzi w nas. Uciekać stąd, uciekać przed tymi wydarzeniami. Dlaczego uciekać? Dlatego, że ta pokusa ciągle w nas jest, żeby nie widzieć, że Bogu nie wymknęła się historia z ręki, że to, co się dzieje, to jest historia zbawienia, że Pan Bóg jest pośrodku tych wydarzeń, że Bóg kocha swój Kościół, że Bóg kocha nas, że wydał swojego Syna za nas, że Jego Syn przyszedł nie żeby potępić, ale żeby zbawić. Chrystus też wielokrotnie mówił, będą znaki na słońcu, na księżycu, na gwiazdach. Także ludzie mdleć będą ze strachu. A wy wtedy nabierzcie ducha, podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Ujrzycie Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku. No właśnie, pośrodku tych wydarzeń nadchodzi Syn Człowieczy, nadchodzi odkupienie. Chrystus angażuje się w historię. To jest znak Jego zaangażowania, że Panu Bogu nie podoba się wiele rzeczy i On przychodzi w tych wydarzeniach, żeby dawać nam życie. Dlatego święty Paweł zachęcał nas. Czytaliśmy list do Efezjan i tam przychodziło takie słowo: nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę Boga, niech da wam światłe oczy serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym przemożny ogrom Jego mocy względem nas wierzących. No właśnie. Możemy uciekać.
Ale wiecie, co to znaczy? Uciekać to znaczy być poza historią zbawienia. Ja myślę, że nikt z nas nie chce być poza historią zbawienia. Pokusa ciągle jest, dlatego modlimy się w Ojcze Nasz, abyśmy nie ulegli pokusie, żebyśmy nie byli w tych wydarzeniach samych. I Pan Bóg daje nam chociażby dzisiaj tą Ewangelię, w której przychodzi Duch Święty, ten, który jest pocieszycielem. To brzmi konsolator, ten, który przychodzi, żebyśmy nie byli sami, nie byli tacy głupi, żeby być sami w tych wydarzeniach. To jest ta pierwsza rzecz. Druga rzecz, uciekać to znaczy też wejść w dialektykę nieprzyjaciela. A dialektyką nieprzyjaciela jest przemoc. To są te wszystkie nasze dziwne reakcje na to, nasze bunty, nasz gniew, złości, przekleństwa, nie wiem, ta wewnętrzna jakaś przemoc, która gdzieś się rodzi, kiedy patrzymy się na to wszystko. I znowu święty Paweł przychodzi nam z pomocą. Mówi, nikomu złem za złe nie odpłacajcie, nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, lecz pozostawcie to Panu. Święty Piotr jeszcze mówi więcej. Wiecie, to jest bardzo piękne. Mówi, nie oddawajcie złem za zło, złorzeczeniem za złorzeczenie, przeciwnie zaś błogosławcie, do tego bowiem jesteście powołani. Czyli te wydarzenia pozwalają nam odkryć to, kim jesteśmy, że jesteśmy synami Królestwa, że jeżeli znosimy tą niesprawiedliwość, w niedzielę będziemy słuchać 1 listopada błogosławieństw. I tam dwa błogosławieństwa są powiedziane w czasie teraźniejszym. Błogosławieni ubodzy, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie, i błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Jesteśmy synami Królestwa. To wszystko jest okazją do tego, żeby odkryć to, kim jesteśmy. To jest ta pierwsza rzecz, która dzisiaj do mnie przychodzi i mnie pociesza. Druga rzecz to są dalsze słowa Chrystusa, w których objawia też to, co się dzieje, co się wydarza, czego jesteśmy uczestnikami. Chrystus mówi tak: ja działam, wyrzucam złe duchy i uzdrawiam 3 dni. Mówi wam to coś, te 3 dni? Chrystus powiedział, zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Czy nie powiedział, że nie będziemy wielbić Boga ani w Jeruzalem, ani na górze Garizim, ale w duchu i prawdzie? To jest ta nowa rzecz, która się pojawia. Żeby ta nowa rzecz mogła się pojawić, musi spłonąć to wszystko, co zostało wzniesione naszym egoizmem, co w ogóle z Bogiem nie ma nic wspólnego. Żeby mógł przyjść oblubieniec, najpierw musi przyjść jak złodziej, żeby zabrać to wszystko, co do nas nie należy. Wszystko musi przejść przez ogień. Chrystus powiedział, ja pragnę ogień rzucić na ziemię. To jest ten moment. Dokonuje się to. Chrystus mówi tutaj, ja działam, wyrzucam złe duchy i uzdrawiam. No właśnie ten ogień to jest to wyrzucanie złych duchów, wyrzucanie demonów. Tego demona, który mówił, będziecie jak Bóg. I przywłaszczyliśmy sobie Kościół Chrystusowy. Wzięliśmy go sobie. Jest więcej nas niż Chrystusa w tym Kościele. Więcej jest naszego egoizmu, naszej arogancji. Uczyniliśmy z Kościół biuro z wymogami, z tym traktowaniem braci. Myślę, że wielu z nas tego doświadczyło, jak natrętnych petentów. Zamieniliśmy żywą wiarę na tradycję. Jest taki fragment świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. No i może nas ogarniać przerażenie, że właśnie widzimy, że na naszych oczach ginie to, co było wznoszone tyle lat przez tradycję i to jeszcze naszą polską tradycję. A może właśnie było za dużo tradycji i to naszej polskiej tradycji, a za mało Chrystusa, za mało Ewangelii. I co z tego, że takie piękne, tyle pięknych tradycji, tyle wspomnień, sentymentów, na przykład z okazji Bożego Narodzenia, błyszczących choinek, bombek, zapachu tej wieczerzy wigilijnej, dzielenia się opłatkiem, tego szelestu rozpakowywanych prezentów. Jak nie było tego, co te święta przynoszą, nie było Chrystusa, który się chce narodzić w nas, narodzić w naszych rodzinach. Nie wiem, czy pamiętacie, dla mnie takim apogeum tej tradycji było, kiedy biskupi powiedzieli, że w zasadzie w prawie nie ma w ten dzień postu i ten post nie obowiązuje. Jaki był larum, przecież to tradycja jest. Ale że zachowując tę tradycję, nie idzie się na spotkanie z Chrystusem, nie słucha się Jego słowa. Rozumiecie? W sensie Chrystus musi wyrzucić te demony, żeby uzdrowić, żeby przywrócić sobie swój Kościół, żeby stał się Jego oblubienicą.
Oczywiście możemy pytać, jak mogło do tego dojść, że ten Kościół okazuje się niechrystusowy, że Chrystus musi stosować takie środki, czy wykorzystywać to, co się teraz dzieje przed naszymi oczyma, żeby sobie przywrócić swój Kościół, który może na końcu okazać się małą trzódką. Myślę, że wielu ogarnia ta obawa, co to będzie, jak to będzie wyglądać. Chrystus mówi, nie bój się, mała trzódko. Jest taki fragment, zaraz wam przeczytam. O właśnie, z Ewangelii Łukasza. Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy, bo gdzie skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Skoro mól i rdza są na usługach Boga, to czy te tłumy, które niszczą, które burzą, nie mogą być na usługach Boga, aby Jego plan zbawienia, przywrócenia sobie Kościołowi się nie powiódł? Oczywiście, że mogą. Ale rozpocząłem pewną myśl. Dlaczego doszliśmy do takiej sytuacji, że Kościół przestał być Chrystusowy, a stał się nasz, że ani w Jerozolimie, ani na Garizim, tylko w duchu i prawdzie? Dlaczego? Jest taki artykuł jeszcze ówczesnego Józefa Ratzingera, który był teologiem, z 1958 roku. Jak to nie mówić, że papież Benedykt jest prorokiem? Oczywiście, że jest prorokiem. On mówi dlaczego. Bezpośrednią przyczyną, która wypływała z tego utożsamienia się świata i Kościoła, było to, że w pewnym momencie zanikła ta inicjacja do życia chrześcijańskiego, zanikł katechumenat i nie było już ewangelizacji, ale była tylko socjalizacja religijna. Takie słowo, bardzo mi się spodobało. Socjalizacja religijna polegająca na przekazywaniu z pokolenia na pokolenie kulturowego dziedzictwa religijnego, to znaczy modeli zachowań religijnych związanych z wiedzą religijną, wierzeniami religijnymi, praktykami religijnymi, zwyczajami, obyczajami oraz na przystosowaniu do tych modeli zachowań religijnych. Nie jest tak, zresztą mówiliśmy, że jest moralizm, musi się tak zachowywać. Ja myślę, ale dlaczego? Bez relacji z Chrystusem, dlaczego się mam tam zachowywać? Chrześcijaństwo jest wyborem. Chrześcijaninem człowiek nie rodzi się po prostu. Chrześcijaństwo to jest spotkanie z żywą osobą. To jest to pójdź za mną, wejście w tą intymność z Chrystusem.
Inaczej bycie chrześcijaninem staje się pewnym wyrokiem, no nie? No urodziłem się tu, no i tak muszę. No mój tata był, no i ja też muszę. Mało tego, Ratzinger taki sposób funkcjonowania nazywa niechcianą przynależnością do Kościoła. Rozumiecie? Bardzo, bardzo mocne słowo. O tym pisał także Karol Wojtyła, też wielki prorok. Też pisał taki artykuł w związku z Wigilią Paschalną. Mówił o konieczności pojawienia się katechumenatu pochrzcielnego. Rozumiecie? Że przed soborem jeszcze, widząc sytuację, która zachodzi, ten rozdział państwa, rozdział Kościoła i świata, że one już nie przenikają się wzajemnie, że jest rozłam, a to zaczęło się po średniowieczu i coraz bardziej postępowało. Ten zanik wiary, to, że z wiary zostawały tylko tradycje puste, pewne normy zachowań, które jakoś tam funkcjonowały, ale które coraz bardziej były odrzucane, bo traktowane jako narzucone bez tej relacji z Chrystusem. Pisał o konieczności właśnie Jan Paweł II, konieczności przywrócenia katechumenatu pochrzcielnego. I pomyślcie, że inny wielki prorok, Kiko Arguello, właśnie w tym samym czasie słyszy wezwanie do tego, żeby tworzyć małe wspólnoty, jak na wzór rodziny z Nazaretu, które by żyły w pokorze, prostocie, uwielbieniu, gdzie drugi byłby Chrystusem, gdzie bracia mogliby wzrastać ku wierze dojrzałej. Trzech wielkich ludzi mniej więcej w tym samym czasie. Bóg wzbudza proroków. Ale Chrystus co mówi? Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posyłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Prawda? Czy nie zostali odrzuceni? Czy powiedzieliśmy sobie, ale przecież ten Kościół, który mamy, z tymi tradycjami, z tymi zasadami, to nam wystarcza. I to jest odpowiedź, dlaczego taki gwałt, taka ruina, taka sytuacja, takie wzburzenie, dlaczego takie metody, dlaczego takie wydarzenia, dlaczego takie okrzyki. Jeruzalem, Jeruzalem, ty zabijasz proroków, kamieniujesz tych, którzy są do ciebie posyłani. Ale odwagi, bo na końcu jest to słowo, które Chrystus mówi. Powiadam wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Czyli na końcu przychodzi Chrystus, na końcu jest ta dobra nowina, że pomimo tego wszystkiego, tego też, że odrzucamy proroków, których Bóg daje, Chrystus przychodzi, bo do Niego należy czas.
Jest takie słowo, które przyszło do mnie z Ewangelii Świętego Jana, kiedy uczniowie pytają się jeden przez drugiego, co to znaczy, że chwila będziecie mnie widzieć, znowu chwila nie ujrzycie mnie. Bo to są te momenty teraz, które przeżywamy, daje się, że Chrystusa nie widzimy. I Chrystus mówi, pytacie się tak jeden przez drugiego, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. No to jest dokładnie to, co przeżywamy. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. To jest dobre słowo na zakończenie. Ale żebyśmy mogli naprawdę wytrwać w tym smutku, oczekując na przyjście Pana pośrodku tych różnych wydarzeń, nie stracić nadziei, mamy to słowo ze świętego Pawła. Obleczcie pełną zbroję Bożą. Właśnie potrzebujemy naprawdę wrócić do tego, co jest istotne. Wrócić do słowa, wrócić do tych postaw, nie uciekać, trwać z Chrystusem w tej trwodze, która może nas ogarnia. Takie słowo na dzisiaj, bracia. Życzę wam dobrego dnia. Pokój wam.
Ils n'ont pas connu mes chemins, jamais ils n'entreront dans mon repos. Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.